Witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi do Was Senior Gracz, a to jest kolejny odcinek moich przygód w krainie gry Subsistence. Moi drodzy, od naszego ostatniego spotkania minęło kilka dni w czasie gry. Ja troszeczkę pobudowałem, nie chciałem Was męczyć tą budowlanką więcej, więc powiem tylko, co zrobiłem. W zasadzie jedną dużą rzecz pod tytułem wieża energetyczna, to znaczy wieża, na której umieszczę wszystkie panele, które będą tworzyły moją farmę fotowoltaiczną, ewentualnie może turbiny wiatrowe. Dlaczego w ten sposób? Dlatego, że pomyślałem sobie, że jak z czasem włączę ataki łowców na moją bazę, chociażby tylko z zemsty, to te panele mogą ulec łatwemu zniszczeniu, a w tym momencie powiedzmy sobie one są chronione. Wieża ma 5 kondygnacji, więc jest całkiem wysoka. Za chwilę zejdziemy w dół, zobaczycie sami. Ja natomiast pokrótce powiem Wam, jak wygląda sytuacja z łowcami, co widać, a czego nie widać. Otóż na północnym zachodzie, ja wezmę sobie karabinek i przyceluję. Tam, gdzie celuję, widać, jeszcze przesunę się trochę, o, widać bazę, dużą bazę, tam jest 5 łowców. Jak się lepiej uzbroję, czyli chociażby w strzały z granatami, no to wtedy będę mógł zupełnie spokojnie ich najechać. Tam widzieliście przebiegł jeden na wschodzie w zasadzie. Oni siedzą, palą ognisko, nic nie robią. To znaczy przynajmniej nie zrobili nic od wczoraj, bo wczoraj się pojawili i nie widać, żeby cokolwiek robili. No i jest jeszcze jedna baza na południu. Gdzieś tam powiedzmy sobie południowy wschód, południe. Nie widać jej dokładnie, bo znaczy w ogóle jej nie widać, bo jest przysłonięta drzewami, ale tam jest. Dobrze. Jestem ciekaw, czy wędkarz dzisiaj przyjdzie. To zanim on przyjdzie, to ja zejdę z tej wieży. I teraz, moi drodzy, ktoś z Was pisał w komentarzu pod odcinkami, że w głowie się kręci, jak patrzy, jak ja chodzę po schodach. No to powiem, teraz mu się zakręci podwójnie, bo tu są tylko schody i nie mam zamiaru zamieniać ich na włazy, bo nie ma takiej potrzeby. Tam na górze był mi potrzebny właz, tutaj nie. No to dobra, wracamy w takim razie do głównego pomieszczenia. Wyjrzyjmy przez okno. Wędkarza nie ma, ale jak będzie, jeżeli przyjdzie, to będziemy słyszeli, jak zarzuca wędkę i wtedy zupełnie spokojnie będziemy sobie mogli się z nim rozprawić. Dobrze, natomiast moi drodzy, ja chcę zrobić rzecz kolejną dzisiaj. Ja chcę rozbudować kurnik. Kurka jest sobie na wolnym wybiegu. Patrzcie, ma już dziewiąty poziom, to 100 życia. Dobra, tu jakąś skrzynkę nam rzuciło akurat.
Więc zupełnie spokojnie niedługo będę potrzebował ją, że tak powiem, uśmiercić. Ma wolny wybieg, ma tacę na odchody, mamy jaja, a to, co ja bym chciał zrobić dzisiaj, to jeszcze zrobić dwa po prostu miejsca na dwie kolejne kurki. Będę do tego potrzebował jeszcze desek, złomu i lepiszcza. No to w takim razie spokojnie. Deski, złom i lepiszcze. Deski, złom, lepiszcze jest, jest, dobrze. I będziemy mogli zapolować na dwie kolejne kury. 340. No to powinno nam wystarczyć i energii, i masy. Tak. A potem zobaczymy, co dalej. Dobrze, teraz się będziemy zastanawiać, co dalej. Z tego prostego względu, że no masy nie mam w ogóle. Mam trochę bawełny, mógłbym zrobić pikowaną tkaninę i zacząć pomalutku robić moje przyrządy do nurkowania, ale to też jeszcze trochę potrwa. Na razie ja to wszystko, czego nie potrzebuję, zrzucę tutaj, łącznie z tą bawełną. Dobrze, metale, oczywiście to do skrzynki. Tam nic nie rośnie, trzeba będzie zaraz coś wysiać. Azot tutaj, miedź tutaj, miedź jeszcze mam, żelazo jeszcze mam. Dobra, trzeba coś wytapiać. Myślę, że zaczniemy od tego, czego jest najwięcej, czyli od azotu. Niech on się wytapia. Ok, a ja się zajmę jeszcze jedną rzeczą, a mianowicie tak, zobaczę, jak tu wygląda sytuacja z opałem. Kiepsko wygląda. Dobra, wrzucimy w takim razie brykiet, już nie będę czekał, aż tam się dopali. Drewna nie mam, będę się musiał udać po drewno. Ok, jak u mnie z jedzeniem kiepsko, no to trzeba będzie coś ugotować w takim razie. Tu też za wiele nie ma. No to weźmy sobie podziel na pół. Tak, dwie wątróbki, jeden stek. Powinno nam to sprawę głodu załatwić. Nawodnienie ok. Warzywka, owoce tak sobie średnio, ale poczęstuję się marchewką. Ok, jest dobrze. Wody sobie łyknę i przy okazji właśnie wysadzania pomidorów pójdę po wodę. Dobrze, czyli teraz szybciutko tutaj. O, i pomidorki. Zrobiło mi się o 4 nasionka za dużo, ale to już nie szkodzi. To sobie z tym jakoś poradzę. Dobrze, ok, czyli teraz tak. To jest z powrotem do skrzyni.
Po co ja z tym karabinkiem chodzę, to nie wiem. Czekam na wędkarza. Ale nie wiem, czy dzisiaj przyjdzie. I miałem iść po wodę. No to jeszcze szybko zdążę po wodę skoczyć. O! Ale żem se skoczył! A bandażu nie mam. Ja cię szkręcę. No słuchajcie, no taki skok to przecież nie powinien być jakiś niebezpieczny. A tu się skrwawiłem. Dobrze, że nogi nie złamałem. Ile mam tych szmatek? Trochę. Bandażu to ja w ogóle nie mam. W ogóle nie mam apteczek, słuchajcie. Trzeba będzie zacząć robić znowu apteczki i bandaże. Dobra, tyle wystarczy. O, tak to miało wyglądać. Tak miał wyglądać ten skok. Dobra. Napełniamy. Tam mi się pewnie już mięsko upiekło. A nie, apteczki mam 3, słuchajcie, to teraz dopiero zauważyłem. Tak popatrzyłem w ekwipunek, a nie w pasek i wyszło mi, że nie mam apteczek. A mam ich 3 sztuki. Dobra, jemy, jemy, jemy. Ok, jestem najedzony, jestem napojony. Teraz tak, tę wodę tutaj wrzucę. Niech się gotuje. Te 4 wrzucę tutaj. Niech czekają na swoją kolej. Ok. No ubogo ze mną, ubogo. Znaczy u mnie. Ja ten pistolet nie wiem, czy ja chcę jeszcze nosić i ten stary łuk. Chyba mi do niczego niepotrzebny. Skoro mam nowy. Dobra. No i co? Teraz kurka ma. Gdzie jest nasza kurka? Ma ciągle jeszcze poziom 9, dobrze widzę. Tak. Poziom 9 i mamy 2 miejsca na kurki jeszcze. No to trzeba będzie te dwie kurki upolować. A przy okazji, ok, pójdę na południe, spróbuję wam pokazać trzecią bazę, o której mówiłem. Mam nadzieję, że mi się to uda. Kurka. I powiem szczerze, mógłbym ją upolować. Ale ze starego łuku. Aha, a ten zostawiłem z kolei. Czy uda się ją ustrzelić tak, jak ja bym chciał ją ustrzelić? Z tego łuku.
Trafić trafiłem, ale zabiłem czy nie? No niestety zabiłem. Niestety zabiłem. Czyli muszę zwiększyć odległość. Dobra. Wodospad. Nad wodospadem muszę przejść. Mam nadzieję, że tam żadnych dzikich zwierząt nie będzie. Zakole rzeki i baza przed nami. Tam jest. Oj, żeby on mnie tylko nie zauważył, bo w tej chwili nie mam ochoty się z nim spierać. Chociaż z drugiej strony... Aj! Dobra. Załatwiłem dwóch z trzech. Załatwiłem trzech z trzech. Dobra, tylko że krwawie. Dobra, teraz tak. Teraz te plecaki poszukać. Powoli. Na te plecaki to ja niestety jestem ślepy, więc być może przejdę koło nich parę razy, zanim je znajdę. Muszę sobie jakoś tak to wszystko poustawiać zaraz. Ten jeden był tutaj za drzewem. W tamtą stronę. Jest jeden. Ok. Teraz drugi. Jest drugi. Ok, fajnie. I pod bazę. On wypadł z balkonu i mam nadzieję, że ten plecak będzie leżał na ziemi gdzieś. Gościu jest tu, a plecak jest niestety tam. A plecak jest niestety tam. O, to się da wziąć. Tego się nie da wziąć. Dobra, nic tu nie mają oprócz popiołu.
Nie da się tego wziąć naprawdę? Nie da się. Trzeba uważać w takim razie. Dobra, drzwi pewnie zamknięte. Drzwi zamknięte. 500. Oj, 500 to ja tutaj niczym nie zrobię. Szkody na 500 punktów. Więc trudno. Jeden plecak poszedł się gwizdać, a szkoda. Aha, już nie mam amunicji nawet. Dobra, pytanie jest, czy ja mogę tego Claymora rozbroić na przykład z pistoletu? Mogę. Okej, w porządku. No niestety tylko popiół, nawet nic nie gotowali. Przykra sprawa. Wejścia nie ma, więc nic tu nie zrobimy. Tak jak powiedziałem, też trzeba się będzie dozbroić i przyjść i złożyć im jeszcze nie jedną wizytę. A tymczasem, okej, tymczasem mamy coś do zebrania, jakieś żelastwo. Dobrze, czyli tutaj nam się to udało, można powiedzieć. Cięcie, akcja i możemy spokojnie wracać do bazy. Nawet nie ucierpiałem bardzo. Zając. Zając daje tłuszcz, ale nie, nam bardziej zależy na piórkach, bo z piór będą właśnie strzały i strzały z granatami, czyli to, co naprawdę robi duże boom. Natomiast królik, no to... Aha, niedźwiedź tym bardziej nie. Dobra, nie mam amunicji, słuchajcie, więc nie będę jej marnował w tej chwili. Co prawda jedzenia też za wiele nie mam, no ale co zrobić? Bywa czasem. Dobra, teraz tak, tylko się zupełnie spokojnie zewakuuję do bazy.
Nawet jeśli coś tam po drodze leży, a nie zbieram, to ze względów bezpieczeństwa można już powiedzieć. Ok. Jestem przy bazie. Mogę chwilę odpocząć i rozejrzeć się dookoła. Jak ja wyglądam z amunicją do karabinka? Nie mam w ogóle. Nie mam w ogóle. Nawet jej nie zrobię. Dobra, tu jest niestety martwa kura. No i jeden błąd popełniłem kardynalny, zostawiłem otwarte drzwi. A to jest zaproszenie normalnie dla łowców. Wejdźcie sobie, zobaczcie, co ja tu. Dobra, jak tam z wędkarzem sytuacja wygląda? Jest, nie ma, nie ma. Może był, może ułowił, co miał ułowić i poszedł, więc nie zdążyliśmy się z nim spotkać. Ale w takim razie na pewno przyjdzie następnego dnia. Dobrze, wobec tego co? No ja mam jeszcze chwilę czasu, bo jeszcze widać trochę dnia zostało. Kura ma już poziom 10, więc można ją zupełnie spokojnie złapać, tak, uśmiercić, o, i sprawić, bo przecież po co ma zjadać nam zasoby i wypijać wodę. No i teraz kurczak już pięknie do lodówki, tak, tłuszcz do wytopienia, a jakże? Tam się coś topi? Nie, nic się nie topi, na razie ten się topi. Mamy już 7 piórek premium. Tu gdzieś chyba powinienem mieć jedno, na pewno mam jeden granat. Nie, nie mam. Nie mam? Nie mam. Nie widzę przynajmniej. Czego? Jest, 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 więc mam ich 8. A czego trzeba do zrobienia strzał premium? Oczywiście strzały już kosztują masę i energię. Tak. Do strzał premium kryształy. No to już jest grubsze przegięcie, przepraszam bardzo. Jak jest złom, żelazo, tak, to do strzał premium kryształy. No nie róbmy se jaj. No powiem szczerze, jestem zaskoczony i to bardzo niemile. No nie patrzyłem w te receptury, rzeczywiście, moja wina, mogłem sobie sprawdzić. Ale to bez sensu. Ja mam ryzykować życie pod wodą po prostu po to, żeby strzały zrobić. Nie podoba mi się to wcale. No trudno, dobra. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. W takim razie wyrzućmy ten popiół, wyrzućmy tę całą resztę. Cieszmy się tym, co mamy. Ok, a mamy też niemało przecież. Dobra, karabinek tu.
Dobra, to jeszcze wyrzucimy do skrzynek, czego nie potrzebujemy. Wodę mamy, jedzenie mamy, w porządku, jestem najedzony. Jak tam u roślin? A rosną sobie, niech sobie rosną, wieczorem sprawdzę. Dobra, no to co? To idziemy teraz jeszcze coś po prostu poszukać, no bo co innego mi pozostało. Dobrze, przeładowany, łuk przeładowany, można powiedzieć. Pobiegniemy, poszukamy, zobaczymy, co znajdziemy. Ale powiem szczerze, jestem bardzo niemile zaskoczony właśnie tym, że do strzał premium potrzebne są kryształy. To jest 6, tak? Czyli kilo. I żelazo. Dobra. Co było robić? Próbujemy teraz upolować sobie nowe kury. Wieś miśka słyszałem, ale tak niezobowiązująco. Chyba że akurat po tej stronie skały. Nie. Nic tu nie ma. Wydawało mi się, że było tu kiedyś ognisko, ale mogło mi się tylko wydawać. I całe szczęście zresztą, bo coraz mniej terenów mam do takiego swobodnego plądrowania, można powiedzieć. Coraz gęściej się tu robi. Dobrze widziałem. I coraz trudniej jest się tutaj poruszać. Jeju, naprawdę. Daj se spokój. I po co ci to było? Oj, nie tak, tylko tak. <laughs> Ale przy okazji jeszcze mu przyłożyłem. Dobra. Okej, ręce umyjemy gdzieś tam po drodze przy okazji. Nie będę teraz mył tych rąk, nie będę marnował wody z manierki. Mam nadzieję, że sobie znajdę jakiś kawałek wody. O, tam jest duża woda. Dobra, schowam tą siekierkę. Trochę niewyjściowo człowiek wygląda, jak biega z zakrwawionymi łapami z siekierą.
Tam na skale coś jest, czy mi się Ja gdzieś tu kurę słyszałem. To tylko gra świateł niestety. O, jaka szkoda. O, jaka szkoda. Dobrze. Roślinkę widzę, ale rozglądam się jeszcze. Gdzieś tu gdakanie usłyszałem. Nie, tamten na pewno nie gdakał. A skoro nie on gdakał, to kto? Tego nie wiem. Idę w stronę skały. I jeszcze sobie tu zejdę do wody. Ręce umyć. I jak powiedziałem, dopóki jest jasno, to wiadomo, że się dzień wykorzystuje, żeby jak najwięcej znaleźć, jak najwięcej zrobić. No tym razem mieliśmy potyczkę z łowcami, więc też chyba nie było najgorzej. No dobrze, znajdę ja tu coś jeszcze? Czy już nic nie znajdę? Powiem tak, jedyne co by mi sprawiło pewną przykrość, to gdyby się tu pojawił łoś, a ja nie mam niestety nabojów do karabinka i nie wiem co z tym fantem zrobić, bo materiałów do wytwarzania amunicji też chyba za wiele nie mam. Zresztą o tym się przekonam zaraz w bazie. O, stąd możecie zobaczyć, jak wygląda moja wieża energetyczna. Jest kura. No to dobra, spróbujmy ją. Aha, jest też niedźwiedź i wilk. I wszystko biegnie za nami, a ja biegnę za kurą. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jest. Dobrze. Okej. W porządku. Kurka złapana. Kurka do kurnika. Wolny wybieg masz, wolny wybieg masz. Żyj sobie. Spokojnie. Aż osiągniesz 10. poziom. Dobrze. Ja za ten czas wejdę do domu i sprawdzę, co słychać.
Tu się wytapia cały czas i dobrze, potasu będziemy potrzebowali bardzo dużo, bo trzeba będzie wytwarzać materiały wybuchowe. Trzeba będzie robić granaty. No i strzały premium. I znowu powiem szczerze, nie wiem, co mam z tym fantem zrobić. Coś słyszałem, albo mi się wydawało, że słyszałem. Chyba jednak to drugie. Dobra, tam coś jest na skale. Więc ja to coś podniosę. Czyżby tam jeszcze kurka chodziła? Słuchajcie, jeszcze trochę wytrzymałości mam, tylko że tam jest misiek. To ja ją spróbuję sięgnąć z łuku. Ale stąd to ja ją zabiję. Spróbuję ją przegonić w tamtą stronę. I będę miał dwie. Stój! Stój! No nie, tam nie. Trudno, udało jej się. Tu widziałem jelonka, ale to też już nie. Okej, słuchajcie, muszę drogą okrężną wrócić do bazy. Wyprowadziłaby mnie prosto na bazę tamtych łowców, więc dziękuję, postoję. 30 to jest królik. To masz szczęście, gościu, na takich nie poluję dzisiaj. O, i czyżbym tam widział nowe ognisko? Zaraz wejdę na skałę albo na wieżę, to zobaczymy. Ciemno, niewiele widać, ale wydawało mi się, że widzę ogień. A może mi się tylko wydawało. No dobrze, moi drodzy, dzień się skończył, ciemno się zrobiło, nie pozostaje nic innego, jak dobrze się wyspać i przygotować się na przygody następnego dnia.